Oczywiście.
Dziewczyny, ale wy to chyba się dzisiaj umówiłyście na te bluzki.
Ale to tylko mentalnie, prawda? Telepatycznie.
Ale proszę, co to znaczy porozumienie między wróżkami?
<laughs> Prawda? A karty wykazują też idealnie.
A nigdy ludzie w to nie wierzą, a jednak dzieje się? Dzieje się.
Tak. No ale ja mam tak...
I karty nam się zgadzały w trakcie programu po prostu idealnie.
Tak.
Rozmawiało się, to te jakby cztery osoby siedziały, czyli dwie talie kart i dwie wróżki.
Co najmniej. Dokładnie.
No ja tu więcej, Joasia widzę, że ma więcej
<laughs>
Tak, ja to jestem zaopatrzona tak w różne takie ważne rzeczy.
przygotowanych, także jest.
Słuchajcie, ale ja tak przychodzę tutaj do was, patrzę i ja zauważam, że z końcem roku to jakieś takie szczególne zmiany. Na przykład Jasia zmieniła kolor włosów i nie tylko Joasia.
No, bardzo ładnie wygląda. Nie, ja koloru włosów nie zmieniałam, ja co najwyżej albo intensyfikuję, albo
Tak.
Ale byłoby nam przykro wszystkim.
troszeczkę.
Bardzo, bardzo, ale słuchajcie, czy takie zmiany pod koniec roku to jest jakiś taki zabieg profesjonalny w stylu na przykład trzeba oczyścić mieszkanie, oczyścić aurę wokół siebie, coś zmienić, żeby ten nowy rok był jakiś lepszy, taki zmieniony.
<laughs> Po prostu.
To są zabiegi czarodziejek?
Ja myślę,
<laughs>
że ludzie to intuicyjnie czują.
Ja właśnie miałam o tym powiedzieć dokładnie, bo to nawet tak.
No, my się tak zgadzamy, że my prosimy o więcej podwójnych mocy wspólnych.
Dokładnie, <laughs> dokładnie.
Dobrze, dobrze.
Będzie nam bardzo dobrze ze sobą.
<laughs> Tak.
No ale właśnie i co?
Intuicja.
Intuicja, bo po prostu tak.
Zupełnie nieprzemyślane działania i nagle okazuje się, że faktycznie można by było zrobić czystkę w przestrzeni i wziąć, wrzucić nowe.
Ja zawsze mówię, że jeżeli sprzątamy w domu, myjemy podłogi, okna, to wtedy, kiedy wykonujemy te ruchy takie ładne, czyszczące, to jednocześnie mówimy sobie i tu, i teraz oczyszczam również moją aurę, moje życie ze wszystkich niepotrzebnych energii negatywnych. I myjąc, czyszcząc, sprzątając mieszkanie, sprzątamy naszą duszę.
Wystarczy taka magia kuchenna po prostu. Pewnie.
Czy to nie jest magia?
Jest.
Dziewczyny, jesteście błogosławieństwem i lekiem na całe zło dla wszystkich gospodyń, które w tej chwili po prostu
Dla całej ludzkości?
Sprzątają przed świętami.
sprzątają i myślą, Boże, ile tego sprzątania!
Jakie to przykre, prawda? A to nie przykre, to piękne, bo to jest oczyszczanie.
Oczyszczajmy się.
Pomyślmy o tym, że nie sprzątamy, tylko oczyszczamy.
Oczyszczamy.
I to jest właśnie to. Okienka oczyszczamy, żeby energia dobra wpadła. Kąciki oczyszczamy, żeby dobra energia wpadła.
Słoneczko, żeby...
Puszczamy, tak.
Czyli
Kadzidełko, kadzidełko. Świeczuszki.
wymiatamy stare śmieci i starą energię.
Świeczuszki.
Jak ktoś nam na odcisk nacisnął, to wymiatamy.
Tak, wymiatamy. A jeżeli już takie stare sposoby naszych prababć, to jeżeli wymiatamy coś miotłą, szczotką, to w kierunku drzwi, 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 tak?
Mhm. Tak, tak, tak. Czyli zaczynamy od końca, wyrzucamy.
Otwieramy drzwi i wszystkie te takie różne śmieciuszki zbieramy za drzwiami dopiero.
O, i to były porady przedświątecznej pani domu. <laughs> Zapraszamy EZO TV, oglądajcie nas codziennie.
Codziennie.